Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Prawie codzienny. Panie, dziękujemy Ci, że zgromadziłeś nas, abyśmy słuchali Twoje Słowo. W nim objawiasz nam swoją miłość. Dzięki niemu poznajemy Twoją wolę. Ucisz w nas wszelki głos, który nie jest Twoim, i nie pozwól nam znaleźć potępienia w Twoim Słowie, czytanym, ale nieprzyjętym, medytowanym, ale niekochanym, modlonym, ale niestrzeżonym, kontemplowanym, ale niezrealizowanym. Niech spocznie na nas Twój Duch Święty, aby uzdrowić nasze serca. Tylko w ten sposób nasze spotkanie z Twoim Słowem będzie odnowieniem przymierza w komunii z Tobą, Synem i Duchem Świętym. Bóg niech będzie błogosławiony teraz i na wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. W tym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim. On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie, nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kto jest największy? Ten, kto ma władzę, ten, kto posiada jakąś mądrość, naukę, wiedzę, ten, kto jest odpowiedzialny za innych, ten, kto jest mądrzejszy, ten, kto jest lepszy, ten, kto ma więcej talentów, ten, kto jest bardziej przenikliwy, ten, kto rządzi w rodzinie, ten, kto zarabia więcej kasy? Nie. Największy jest ten, kto potrafi stać się najmniejszym, nie gardząc sobą, nie poniżając siebie, bo często to przyjmujemy, że w chrześcijaństwie być najmniejszym to znaczy gardzić sobą, nie przyjmować swoich talentów, nie przyjmować, nie akceptować swojej piękności, swojej mądrości. Nie o to chodzi. W chrześcijaństwie musimy często powiedzieć tak, jestem piękny, jestem mądry, jestem dobry w tym, a w tamtym może mniej, bo Pan Bóg mnie tak niesamowicie obdarował.
Ale służyć i być mniejszym to znaczy umiejętność czasami odmówić się od siebie, od swojego ja, od swojej decyzji, od swoich kategorii myśleń. Nie żeby przekreślić siebie, ale to robi dobrze. Bo często my absolutyzujemy siebie, absolutyzujemy swoje myśli. To, co my myślimy, to, co my robimy, czasami nam się wydaje, że to jest najlepsze i że w tym jest prawda, moja prawda. Najmniejszy jest ten, kto potrafi być zależnym. I znowu uwaga, niezależnym w kategoriach tego świata, że wszyscy mnie popychają i tak dalej. Nie. Ale zależnym od Boga. Dziecko w tamtych czasach nie miało żadnego prawa, żadnych praw. Podlegało swojemu ojcu w sprawach życia i śmierci. Człowiek, który jest zależny Bogu, staje się mądry, staje się piękny. Dlaczego? Bo nie żyje swoim myśleniem, ale myśleniem Ojca. Bo nie żyje swoją mądrością, bo czasami siebie kwestionuje, czasami siebie pyta, bo potrafi zobaczyć na siebie z perspektywy i nie boi się tego. Nie ucieka od siebie. Nie ucieka od swoich problemów, nie ucieka od swoich ran, ale z nimi się zmaga, stawia mądre pytania, potrafi widzieć, potrafi walczyć, czasami z błędami, ale walczyć. Bo wie, że jest zależny od Boga, bo Bóg jest jego mocą. Bo Bóg jest jego rodzicem, który jest niesamowitym ojcem, mamą, który wspiera, który prowadzi go do życia. Starajmy się być malutkimi. Nieraz naprawdę ciutkę śmiać się z siebie. Czasami to robi dobrze. Bo kiedy wywyższamy siebie, swoje myśli, swoje plany, myślimy, że jesteśmy w nich najlepsi, najmądrzejsi, to po prostu czasami z siebie robimy karykaturę. Wszystkim Wam życzę dobrego i błogosławionego dnia z Panem Bogiem.